To jestem ja, a to Arnold i mamy jedną cechę wspólną, mianowicie robiłem jego trening. Godzina 6 rano, trening na czczo i na dzień dobry 45 serii. Tak, tyle właśnie. Trening barków i ramion według Schwarzeneggera. Ćwiczenia po kolei, jakie wykonywałem, to wyciskanie zza karku, wznosy z hantlami, podciąganie sztangi, wyciskanie sztangi nad głowę, uginanie ramion ze sztangą, uginanie ramion ze hantlami siedząc, wyciskanie sztangi wąskim chwytem, wyciskanie francuskie z hantlem jednorącz, uginanie nadgarstków z hantlem, prostowanie nadgarstków z hantlem i jeszcze na brzuch spięcia. Trening solidny, powiem Wam, pompeczka naprawdę przyzwoita i martwi mnie jedna rzecz. Jest to trening barków i ramion, więc można powiedzieć lightowy trening, a w kolejnych dniach przez 7 dni będę robił treningi dzień po dniu legend kulturystyki i na pewno nie będą to lżejsze treningi, bo jak wiadomo, nogi albo plecy Colemana, to myślę, że będzie grubo, ale to w następnych odcinkach.